I witajcie, witajcie po raz kolejny. Słuchajcie, dzisiaj mam kolejne ciekawe miejsce. Yy, I również o tym miejscu są związane pewne legendy. Zresztą za chwilę wam przedstawię ten artykuł, który znalazłem w internecie. W każdym bądź razie tak, miejsce się na, nazywa Wilczy Dół. I tak zanim przejdziemy do artykułu, chcę tu wam jeszcze powiedzieć, że to jest akurat to zdjęcie jest na, mm, zaznaczone w tym niebieskim kółku. Jak się dobrze przyjrzycie, to jest tam dwadzieścia sześć, yy, liczba dwadzieścia sześć i po lewej stronie macie zaraz taki jakby tunel, to tak przypomina tunel. W każdym bądź razie tam Niemcy, bo to też akurat stara niemiecka mapa, tam akurat też Niemcy kiedyś chodzili, odwiedzali to miejsce. No zresztą nawet do dzisiaj tam ktoś przychodzi i to miejsce odwiedza, odwiedza, ponieważ są tam też związane legendy, mianowicie chodzi tutaj, że jest tam, jest tam ukryte jakieś złoto. Ale to dobrze, może przejdźmy do tego artykułu, żeby jeszcze wam tutaj pokazać, jak teraz to miejsce wygląda dzisiaj. Muszę zmienić mapkę oczywiście. I teraz tak, mamy drugie zdjęcie i teraz tak, to, te miejsce jest tak mniej więcej zaznaczone, jak macie tutaj na mapie, w tym czerwonym kółku. Jak, jak widzicie, jest to no, daleko, daleko w lesie. Dobrze, także przejdźmy do, do tych legend związane, związanych z tym, z tym miejscem, tego owo, tego tajemniczego tunelu. I teraz tak z tego artykułu tutaj jeszcze wyczytałem mm, jakby relację pana, pana sołtysa z wsi, która znajduje się nieopodal. W każdym bądź razie jego słowa brzmiały tak. Mm, I to jest pan, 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 pan Ryszard. I on tutaj, mm, co on stwierdził? Mieliśmy tu prawdziwych poszukiwaczy skarbów, którzy chcieli znaleźć w tej okolicy bogactwa ukryte przez właściciela zamku w... <clears throat> Opowiada sołtys Ryszard. Najwięcej spustoszenia dokonali poszukiwacze uzbrojeni w nowoczesne wykrywacze metali. Kontynuuje sołtys. Wystarczy, że parę metrów pod ziemią natrafili na swoj-, tą swoją techniką na zwykły kapsel, ryli teren do upadłego i dwa metry od wejścia tunel został zasypany. Bezradnie rozkłada ręce. Niedługo zostaną po nim tylko legendy. No teraz słuchajcie, jak tu się można do, do tego odnieść? No coś mi tu nie gra, bo skoro pan sołtys twierdzi, że oni trafili kapsel kilka metrów pod ziemią, no to musieli mieć naprawdę dobre wykrywacze, no to nie wiem, czy, nawet, czy to georadar nawet takie coś pokaże kapsel. Ech, nie wiem, czy nawet za sto lat będą takie wykrywacze, które pokazują kilka metrów pod ziemią kapsel.
No, to, dlatego coś mi tutaj nie gra. Tu jeszcze może wam przeczytam taką relację pewnego, pewnego pana, który się tym tunelem zajmował tak dokładnie. <clears throat> Jest, jest to pan Kondrat. On niedawno zmarł, także jemu tam ziemia lekką będzie. Też fajny badacz historii. W każdym razie czytajmy tak dalej. Jego, to były jego słowa. Dobrze, więc zaczynajmy, zaczynajmy, zaczynamy dalej tutaj czytać to wszystko, ten cały artykuł. Legend na, te, na temat dołu jest sporo. Podobno tunel łączy zamek w, <clears throat> z zamkiem drugim, tym po drugiej stronie Odry. Pan Kondrat we, wspomnia-, we wspomnianym artykule sugerował, że tunel był tak obszerny, że jeździec na koniu mógł się tamtędy dostać z zamku na zamek. Mówi się też, że w tym miejscu zbójnicy zacz-, zaczajali się na przeje-, przemieszczających pobliski szlak kupiecki, kupiecki handlarzy, dodaje sołtys. Lej, w którym znajduje się tunel, miał też służyć miejscowym jako kryjówka przed Szwedami w czasie wojny trzydziestoletniej. Podobnie jak trzy trzydziestometrowy lej w okolicach nazywany <clears throat> dołem. Miejsce to nazwane jest przez mieszkańców tych okolic, tak bowiem brzmiała nazwa wioski doszczętnie zniszczonej przez Szwedów podczas wojny. No i tutaj słuchajcie, no legenda legendą, można by było w te bajeczki nie wierzyć, aczkolwiek jest to prawda, bo sprawdziłem to miejsce osobiście ze znajomym, byłem, byłem tam kiedyś. I teraz tak, tu macie to, to pierwsze zdjęcie, to jest tak jakby wejście do tego tunelu. Yy, ogólnie się mówi, że jest tylko jeden, aczkolwiek jest kilka w okolicy, ale one są przysypane, także nikt tam nie może wejść w tej chwili, ponieważ ktoś to bardzo dobrze, bardzo dobrze zamaskował, prawdopodobnie wojsko, ponieważ tutaj co słyszałem, i to jest na sto procent udowodnione, że tam po drugiej wojnie światowej wchodziły dzieci do tych tuneli i tam ginęły w nich. To tu nie ma, nie ma żadnej mowy o jakichś potworach, czy nie wiadomo. To nie ma, nie ma żadnej mowy, że ktoś ich tam porywał, czy coś takiego. W każdym bądź razie mm, wchodziły do tych tuneli i po prostu błądziły i nie mogły później znaleźć drogi powrotnej. Yy, bo podobno tunel się ciągnie no, z zamku na zamek, to tam są jeszcze jakieś obszerne tunele. One, one były z sobą połączone, dlatego tu gdzieś weszły, tam gdzieś weszły, nogę sobie skręciły, czy połamały nogę i potem miały powrót utrudniony jakby i niestety tam już zostawa, zostawały. Dlatego tam potem wojsko postanowiło, że te tunele zostaną zawalone. Chodzi tutaj o wejścia.
I z tego, co mi się udało dowiedzieć, jest tam kilka wejść. Byłem tam na miejscu ze znajomym kiedyś, ponieważ szukaliśmy tego, co jest tutaj na tym zdjęciu. To jest jakby zapadlisko, zawalisko dalszej części. My niestety tego nie znaleźliśmy, ponieważ no, najprawdopodobniej już, jest, już teren jest fajnie wyrównany i nie idzie tego odnaleźć, aczkolwiek byliśmy w lato, więc tam jakieś krzaki mogły być i mogliśmy tego po prostu nie zauważyć. W każdym bądź razie tego nie znaleźliśmy, ale znaleź-, znaleźliśmy inne jakby takie też zapadliska i to też może świadczyć o tym, że tam jest jakby dalsza część tego tunelu, bo oficjalna wersja jest taka, że ten tunel ma dwa trzy metry i nagle się, nagle się zawala. No i tak, tutaj już macie wyjście z tego tunelu, tak się, tak się ogólnie przyjęło, że to jest wyjście, ponieważ wchodzi się z drugiej strony. No i tak jak mówiłem wcześniej, ten tunel ma dwa trzy metry i tu już trzeba praktycznie się czołgając wyjść dopiero z tunelu. Mm, tylko tak, myśmy tam byli też ze znajomym, jak macie tutaj strzałkę tą czerwoną zaznaczoną, to myśmy próbowali się jakby wkopać w dół. No muszę wam tutaj powiedzieć, że ja miałem taki może trzydziestocentymetrowy drut, wsadziłem tam bez problemu, jakaś szczelina jest, aczkolwiek jest, um, coś jest na rzeczy, ponieważ są tam kamienie, czyli to tak jakby, um, wszystko wskazuje na to, że to się wszystko zawaliło. Niby jest szczelina, ale żeby to tam bardziej się dostać, to trzeba byłoby te kamienie wyrzucić. Myśmy, myśmy tam może pięć wiaderek takich wywalili, ale nic to nie dało. No w każdym razie stojąc ogólnie w środku w tym tunelu, tutaj słuchajcie, jest naprawdę <laughs> no jest takie fajne uczucie, jakbyście się cofnęli nagle w czasie o kilka, o kilkaset lat, no po prostu no, coś pięknego. Co tu jeszcze można powiedzieć? Czy mógł tam rycerz przyjechać? No kiedyś, no być może, no. Tego się nigdy nie dowiemy. Ale co tutaj się dowiedziałem od mieszkańców tej miejscowości, yy, potwierdzają tą wersję i jest to możliwe. <clears throat> Ponadto to, do tego jeszcze dochodzi legenda, że zbójnicy, mm, bo tam jest niedaleko pałac, w tych tunelach chowali jakieś złoto i być może nawet sam właściciel tego, tego pałacu chował w, w tych tunelach również swoje kosztowności, dlatego że wtedy były czasy niepewne, wszędzie napadali jeden na drugiego. I tu nawet takie pogłoski doszły, że ten właściciel tego pałacu mógł współpracować z tymi zbójnikami, a oni mu dawali taką jakby ochronę, że nic mu nie zrobią. A czy przebiegał tam w okolicy szlak kupiecki? Tutaj mogę, was, mogę wam potwierdzić, że tak, ponieważ to żeśmy też sprawdzili. To kolega znalazł mm, rzymską monetę Na starej drodze, bo tutaj słuchajcie, każdy się skupia w tym właśnie Wilczym Dole i okolicy. Każdy myśli, że znajdzie monety, skarby i tak dalej. I przy tym, przy, <laughs> przy wejściu można powiedzieć, no niestety <laughs> no tak się nie da. Dlatego czasami musicie się oddalić od, no, można powiedzieć, kilka kilometrów w las. No, nam się akurat udało trafić na taką monetkę. No jest naprawdę cieszy, cieszy taki fant, że jednak nie zostanie w ziemi na ileś tam lat i nie zgnije, że ktoś go tam jednak znalazł i wytargał to z ziemi. No, no i myślę, że tam jeszcze pojedziemy, bo tam jeszcze taką fajną starą drogę znalazłem. Już żeśmy tam nie szukali, ponieważ się ściemniało, już nie było czasu. Ale również wychodziły jakieś łuski niemieckie, to mnie zdziwiło. I to takie większego kalibru. Jakby z jakiegoś działka przeciwlotniczego, to też jest bardzo ciekawa informacja. No i tam kilka niemieckich monetek, monetek wyszło. No to nic ogólnie ciekawego. <clears throat> Aha, kolega trafił sreber, sreberko też, fajnie. Fajne takie, tysiąc siedemset któryś, tysiąc siedemset któryś tam rok, już nie pamiętam dokładnie. I to na początku lasu można powiedzieć. No tam jeszcze zostały pola, także myślę, że na wiosnę może coś się uda wykombinować i tam pojedziemy znowu. Być może nawet Wam zgram relację, jeżeli to w ogóle wszystko wyp... No i tak, ja już słuchajcie, ja już będę pomału kończył, już więcej materiałów nie znalazłem na ten temat, ani żadnych artykułów. Ja teraz planuję robić następne odcinki, a tutaj mam do poruszenia, znowu znalazłem fajną legendę taką. Chodzi tutaj o mieszkańców pewnej wsi, którzy też się ukrywali w dole, ale jest to w innej miejscowości w ogóle. I oni tam również się ukrywali wraz z księdzem przed Szwedami podczas wojny trzydziestoletniej. Także myślę, że z tego też zrobię materiał, bo jest fajny artykuł. Nie ma tego dużo, ale zawsze jakiś odcinek można z tego skręcić. A na razie, na razie się z Wami żegnam i do usłyszenia.